Ponad trzy przecinek sześć miliarda złotych. Tyle stracił dzisiaj Orlen na giełdzie. Była informacja o tym, że projekt Olefiny trzy nie będzie kontynuowany, będzie w zamian inny projekt i ta informacja właśnie sprawiła tak potężne spadki na giełdzie, prawie sześć procent. No, jeżeli byłaby to średnia spółka albo mała, to minus sześć na jednej sesji nie robi jakiejś dużej różnicy, ale w przypadku spółki Orlen, no rzadko kiedy zdarzają się aż takie sesje. Czym miał być ten projekt Olefiny trzy? Co będzie w zamian i dlaczego to się wszystko stało? Dzisiaj właśnie o tym sobie porozmawiamy. Zanim do tego przejdziemy, to jeszcze partner dzisiejszego odcinka, a partnerem odcinka jest firma X T B. Jeżeli tak jak ja inwestujesz w akcje lub E T F-y, albo chcesz zacząć inwestować w akcje lub E T F-y, to do miesięcznego obrotu sto tysięcy euro prowizja wynosi zero procent, a jeżeli nie wiesz, w jaki sposób kupić, sprzedać pierwsze akcje, założyć swoje konto na platformie Xstation od X T B, to na końcu tego odcinka będzie odnośnik do filmu, w którym to dokładnie tłumaczę, pokazuję, w jaki sposób ja to robię. I jeszcze w sumie jedna rzecz, jeżeli masz siedem minut wolnego czasu, to możesz wypełnić zupełnie anonimową ankietę odnośnie E T F-ów w portfelu. E T F w portfelu dwa tysiące dwudziesty piąty. Mi to zajęło dosłownie właśnie siedem minut, przed chwilą ją wypełniłem. Głównie ona oczywiście jest skierowana dla ludzi, którzy mają E T F-y w swoim portfelu. Nawet jeżeli to jest jakaś mała część swojego portfela, to możesz wziąć udział w tym badaniu. Badanie jest zupełnie anonimowe, a w podziękowaniu dostaniesz kilka ciekawych materiałów, pięć topowych wykładów z poprzedniej edycji konferencji Pasywna Rewolucja i trzy filmy bonusowe, więc myślę, że warto, nic to nie kosztuje. Link macie w opisie w opisie filmu. A my przechodzimy do Orlenu i do tego, co tam się wydarzyło. Może zanim przejdziemy do samej spółki, do tego, co się wydarzyło, to najpierw powiedzmy sobie, czym jest Orlen. No bo wiele osób tankuje na Orlenie i dla wielu osób to jest po prostu stacja paliw. Tak, ale nie do końca. To znaczy Orlen to jest kilka istotnych segmentów i zauważmy, bardzo istotnym segmentem jest tutaj rafineria. Siedem rafinerii mają. Bardzo istotnym segmentem jest segment petrochemiczny, aktywa petrochemiczne, które, które ma, ma Orlen, segment energetyczny, no on się zwiększa cały czas ten segment też poprzez chociażby, chociażby przejęcie energii kilka lat temu. Mają też segment detaliczny i tam jest właśnie trzy i pół tysiąca stacji paliw w siedmiu krajach, segment wydobycia, segment gazu, no tutaj niedawno połączenie z P G N I G-iem, dlatego ten segment, segment doszedł. Zauważmy, że to jest wiele różnych, kilka różnych segmentów. One oczywiście po części są ze sobą komplementarne, ale jest to taki no, koncern multienergetyczny, tak to trzeba określić. Także Orlen to nie są wyłącznie te stacje paliw, co my jeździmy i tam tankujemy, ale właśnie to jest taki naprawdę potężny, coraz bardziej potężny koncern. No i co w tym momencie się dzieje? A w tym momencie mamy informację taką, decyzja o zatrzymaniu projektu budowy kompleksu Olefiny trzy w jego dotychczasowym zakresie. I tutaj mowa jest o tym, że ten dotychczasowy zakres Nie jest rentowny, znaczy ogólnie spółka, znaczy Olefiny trzy nie są rentowne, niewystarczająco zdefiniowany zakres realizowanej inwestycji poprzez nieuwzględnienie w dotychczasowych założeniach projektu wszystkich potrzebnych zakresów infrastruktury, niedoszacowanie czasu potrzebnego na realizację, kosztów finansowania i koniecznych do poniesienia nakładów inwestycyjnych podnoszących łączne koszty projektu do czterdziestu pięciu, a nawet pięćdziesięciu jeden miliardów złotych. Dotychczasowo wydano dwanaście przecinek sześć miliarda złotych na olefiny, a docelowo ma być nawet pięćdziesiąt miliardów, pięćdziesiąt jeden miliardów nawet to może, to może być. No i to jest, myślę, że dosyć istotna sprawa, no bo mówimy o tym, że to ma kosztować pięćdziesiąt jeden miliardów, olefiny miały kosztować nawet pięćdziesiąt jeden miliardów. Jak to było po kolei, jak to było historycznie? dwa tysiące osiemnasty rok tak naprawdę to się wszystko, wszystko zaczęło. W czerwcu dwa tysiące osiemnastego Orlen zatwierdził program rozwoju petrochemii. I tutaj wróćmy do tego, czym spółka się zajmuje. Zauważmy, spółka zajmuje się między innymi petrochemią. Wiele osób uważa, że te wszystkie jakieś inwestycje, na przykład olefiny, to są inwestycje w ten taki brudny biznes stary, który, który coraz mocniej jest tłamszony przez Unię Europejską. No nie do końca to jest prawdą, bo gdybyśmy mówili o jakiejś inwestycji stricte rafineryjnej, to moglibyśmy mieć takie podejrzenia, ale my tutaj mówimy o inwestycji petrochemicznej. No petrochemiczna, można powiedzieć, że już sama nazwa nam wskazuje, co to może, co to może być. To jest taka dziedzina przemysłu chemicznego, y, która przetwarza no, ropę naftową, tak, dlatego, dlatego chemia i petro, i też gaz ziemny może przetwarzać na surowce chemiczne i produkty ropopochodne. I tutaj jedna ważna rzecz. Wiele osób uważa, że trzeba ograniczyć wydobycie ropy naftowej. Nie do końca jest to prawdą. To znaczy, nawet gdybyśmy w tym momencie usunęli z dróg wszystkie pojazdy spalinowe, wszyscy przenieśli się na elektryki, tak, i, i osobowe, i autobusy, i ciężarówki, wszystko, wszystko, to i tak ropa byłaby nam absolutnie niezbędna do przetrwania. To nie jest tak, że jeżeli my wymienimy całą flotę samochodów, wszystkie samochody świata i wszystkie pojazdy świata, jakie istnieją, to ropa naftowa nie będzie nam potrzebna. Absolutnie nie, bo ten segment petrochemiczny jest, jest kluczowy. On właśnie wykorzystuje ropę naftową, no też gaz ziemny czy frakcję ropy naftowej może, może, może wykorzystywać tutaj, ale jeżeli chodzi o to, co my z tego, co my z tego mamy, no to mamy naprawdę bardzo dużo różnych grup produktów. To są chociażby tworzywa sztuczne, jakieś polipropyleny, polietyleny, to są kauczuki syntetyczne, włókna syntetyczna, poliester. No podejrzewam, że wielu z nas w tym momencie jest ubrane troszeczkę w ropę naftową, tak to trzeba określić. Chemikalia przemysłowe, metanol, benzen, no paliwa oczywiście, tak, też, czyli L P G czy, czy, czy benzyna. No i te zastosowania są naprawdę bardzo szerokie, bo to są no, no chociażby właśnie, właśnie odzie, odzież, ale też to jest produkcja opakowań, plastikowe butelki, przemysł motoryzacyjny, to są tworzywa sztuczne w pojazdach, farmaceutyczny przemysł, to są substancje chemiczne różnego rodzaju, w budownictwie farby, izolacje rury, izolację przewodów w elektronice. Naprawdę my tutaj możemy siedzieć godzinę i wymieniać to, do czego Petrochemia jest nam potrzebna. Także jeżeli, jeżeli ktoś uważa, że inwestycje w petrochemię nie są potrzebne, no to się po prostu myli. Petrochemia jest absolutnie kluczowa do tego, żebyśmy dalej funkcjonowali. Gdyby na przykład, nie wiem, Unia Europejska stwierdziła, rezygnujemy z petrochemii, to w tym samym, w tym samym momencie wszystkie kraje Unii musiałyby się zmienić w jakiś tam skansen chyba, czy rezerwat przyrody. To jest chyba jedyny, jedyna możliwość, żeby petrochemii nie wykorzystywać. Więc olefiny trzy dotyczyły właśnie tego segmentu petrochemicznego. I tutaj bardzo istotna rzecz. Czerwiec dwa tysiące osiemnasty. Orlen zatwierdza program rozwoju petrochemii, strategiczny, strategiczne elementy i strategicznym elementem miała być budowa kompleksu Olefin trzy w głównym zakładzie koncertu, koncernu w Płocku. Budżet osiem przecinek trzy miliarda złotych, przy czym zakładano też realizację dwóch innych kluczowych inwestycji, budowę kompleksu aromatów, pochodnych aromatów, rozbudowę zdolności produkcji fenolu. No i w ten sposób to zostało przedstawione. Umowę na budowę kompleksu Olefiny trzy podpisano w czerwcu dwudziestego pierwszego roku. Koszt inwestycji wtedy szacowano na trzynaście i pół miliarda, miliarda złotych. No i też mówiono o to, tutaj jakby chwalono się i o Orlen, i Hyundai, które było tym głównym wykonawcą właśnie odnośnie tego projektu Olefiny, Olefiny trzy. Mówiono właśnie o tym, że dzięki temu Orlen tak naprawdę goni tych największych w, na świecie. Rozbudowa kompleksu Olefin pozwoli na wykorzystanie istotnych dla konkurencyjności Orlenu P K N Orlen, wtedy to jeszcze był P K N Orlen, dzisiaj jest Orlen, efektów skali. Obecnie spółka ma pięć procent udziału w rynku petrochemicznym w Europie, to jest stan na dwudziesty pierwszy rok. Po realizacji inwestycji wzrośnie on do sześć przecinek cztery procent. No i wzmocni pozycję lidera w Europie Środkowo-Wschodniej, wejdzie do największego grona producentów petrochemii, jak chociażby Sabis, Ineos, Dow czy B A S F. I myślę, że te nazwy są istotne, bo jeszcze chwil, za chwilkę o nich, za chwilkę o nich powiemy. W każdym razie no to była taka inwestycja z pompą, tak to, tak to określano. No i na początku mówiono nawet o ośmiu miliardach, zaraz później właśnie mówiono, że, że to będzie trzynaście i pół miliarda złotych, jeżeli chodzi właśnie o ten, o ten kompleks. I to przyczyni się do wzrostu zysku operacyjnego EBITDA spółki o jeden miliard złotych rocznie. No więc jeżeli mówimy, że inwestycja kosztuje trzynaście i pół miliarda i doda miliard rocznie zysku EBITDA, no to, to nie jest wcale zła inwestycja. No tak to chyba trzeba, trzeba określić. Zwrot z inwestycji trzynaście i pół roku, więc no ciężko się tutaj na tym etapie do czegokolwiek przyczepić, jeżeli chodzi właśnie o spółkę Orlen i o tę inwestycję w olefiny. trzynaście i pół miliarda złotych do dwudziestego czwartego roku miało to zostać wybudowane, miało dodawać właśnie jeden miliard rocznie, a uruchomienie produk-, produkcyjne kompleksu Olefiny trzy początek dwudziestego piątego roku. No, czyli praktycznie już zaraz to się powinno otwierać, tak? No, według tego pierwotnego założenia tak to, tak to wyglądało i biorąc pod uwagę samą spółkę, oni później zwiększyli skalę tego kompleksu. W dwudziestym trzecim roku mówili, że zwiększają skalę kompleksu olefin, co ma dać do dwóch miliardów złotych zysku operacyjnego rocznie. Koszt kompleksu olefiny wzrośnie do dwudziestu pięciu miliardów, a zakończenie budowy nastąpi w pierwszej połowie dwudziestego siódmego roku. Mówią, że może wpłynąć na wzrost zysku operacyjnego grupy o dwa miliardy. No dwadzieścia pięć miliardów, znowu dwa miliardy ma dodać, więc te proporcje w miarę, w miarę podobne. Mówili tutaj oczywiście, że powstają nowe miejsca pracy. Inwestycja pozwoli na redukcję o trzydzieści procent emisji C O dwa na tonę produktu. No i to jest odpowiedź na rosnące zapotrzebowanie na rynku produktów petrochemicznych, to stanowiących bazę do wytwarzania przedmiotów codziennego użytku, części samochodu, sprzęt A G D. No mówiliśmy, że te produkty petrochemiczne to są naprawdę wykorzystywane w każdej naszej dziedzinie, dziedzinie życia. I właśnie mówiono o tym, że jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o spółkę, to według aktualnych szacunków koszt budowy kompleksu wyniesie dwadzieścia pięć miliardów, zakończenie planowane na pierwszą połowę dwudziestego siódmego. Realizacja inwestycji przyczyni się do wzrostu EBITDA grupy Orlen o ponad, o ponad miliard, miliard złotych. I I tego trochę nie, nie rozumiem, bo wcześniej tu w artykule pisano o dwóch, do dwóch miliardów zysku operacyjnego, jeżeli chodzi o tę zwiększoną skalę. Tutaj później się pisze o tym, że to jest miliard złotych. No, miliard na dwudziestu pięciu miliardach to już nie wygląda aż tak, aż tak okazale, ale i tak no, mówimy o tym, że to będzie duża inwestycja. Realizacja tego kompleksu pozwoli na zwiększenie produkcji petrochemii bazowej w Płocku nawet sześćdziesiąt procent, o trzydzieści procent w całej grupie Orlen, włączając też działalność koncertu, koncernu w Czechach i na Litwie. Po jej zakończeniu w dwudziestym siódmym roku Orlen będzie dysponował jednym z najnowocześniejszych, najbardziej efektywnym europejskim zakładem petrochemicznym w Europie, co umożliwi mu budowanie przewag konkurencyjnych, wzmocni pozycję regionalnego lidera w segmencie petrochemicznym. Tak to, tak to wyglądało w ostatnich latach. No i oni też mówili o tym właśnie wcześniej, zauważmy, wspominaliśmy, że była taka, była taka stan-, takie stanowisko Orlenu, że oni wzmocnią pozycję lidera w Europie Środkowej, wejdzie do grona największych producentów petrochemii. No i rzeczywiście ci najwięksi petro-, producenci petrochemii, oni też cały czas rozbudowują swoje moce produkcyjne. Także to nie jest tak, że w petrochemii nikt tych mocy produkcyjnych nie rozbudowuje, tylko Orlen wpadł na taki, na taki pomysł. No bo sami chociażby ogłaszając wyniki za trzeci kwartał dwudziestego czwartego roku, bardzo, czyli mówimy o wynikach, które są bardzo, bardzo aktualne. Tutaj te wyniki mamy, mamy fajne wzrosty. No i też właśnie mówili o inwestycjach, jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o czy to redukcję emisji, czy to właśnie o zwiększenie mocy produkcyjnych, no to projekty rozwojowe są realizowane zgodnie z planem, w tym kompleks petrochemiczny Fujian, nie wiem, czy to się czyta Fujian czy Fujian, I, i między innymi też inne, inne zakłady. No, biorąc pod uwagę ten zakład w, w, w rafinacji i petrochemii w Chinach, w Fujian, bo to nie jest tylko petrochemia, ale też i, i rafineria, no to to ma być naprawdę ogromna inwestycja. Biorąc pod uwagę samą, sam ten zakład, zakład ma mieć jednostkę rafinacji ropy naftowej wydajności szesnastu milionów ton rocznie, jednostkę etylenu o wydajności półtora miliona ton rocznie, zdolność produkcyjną paraksylenu, produktów pochodnych downstream o wydajności dwóch milionów ton oraz terminal ropy naftowej trzysta tysięcy ton. No tutaj biorąc pod uwagę te moce i rafineryjne, ale też petrochemiczne, one cały czas się, się rozwijają. No, z niemiecka z kolei spółka B A S F, niemiecka właśnie, to jest istotne, to jest spółka niemiecka, też mówi o tym, że rozbudowuje swoje moce produkcyjne. Też mamy sprawozdanie z trzeciego kwartału dwa tysiące dwudziestego czwartego, więc też całkiem, całkiem świeże. Jeżeli chodzi o cash flow, oni właśnie, oni właśnie mówią, że te inwestycje w segment aroma jest realizowany w Chinach, Zan, Zanjing, nie wiem, czy to tak się, czy to tak się czyta, i też w, w Niemczech. Zresztą oni mówią o tym, że jeżeli chodzi o ten capex na dwudziesty czwarty do dwudziestego siódmego roku, mówimy cały czas o tej niemieckiej spółce, no to trzydzieści procent ma iść w, w ten segment chemiczny. I zauważmy, oni mocno mają się rozwijać w Europie, bo to jest oczywiście Azja czterdzieści procent, ale trzydzieści pięć procent tych nakładów ma iść na, na rozwój europejski, więc tutaj też w Europie zamierzają się, zamierzają się rozwijać i to zamierzają się mocno rozwijać. Nasze projekty wzrostu odgrywają centralną rolę, w szczególności nowy zakład w Verbund właśnie w Chinach, który planujemy od samego początku jako pioniera zrównoważonego rozwoju. Więc zauważmy, no my tutaj mamy do czynienia z tym, że świat rozwija się w tym zakresie petrochemicznym, nie tylko nawet petrochemicznym i też mówiliśmy o tym, że bez petrochemii my tak naprawdę nie jesteśmy w stanie funkcjonować, więc to absolutnie nie jest tak, że sama idea pomysłów rozbudowy mocy petrochemicznych jest zła. Absolutnie, absolutnie nie. No i oczywiście były prezes spółki Orlen po tym informacji, że mamy do czynienia z wstrzymaniem tego projektu, były prezes spółki P K N Orlen Daniel Obajtek napisał na platformie X: zatrzymali największą inwestycję petrochemiczną w Europie, jedną z, jedyną w Europie Środkowo-Wschodniej, która jest fundamentem dalszego rozwoju Orlenu. Jej zatrzymanie to zatrzymanie całej gałęzi petrochemii, w którą inwestuje wiele krajów, między innymi Stany Zjednoczone, Arabia, Belgia, Niemcy. Czyżby obecny zarząd koncernu oddawał pole, Niemiec, pole Niemcom w tym zakresie? No oczywiście chodzi tutaj o te inwestycje, o których przed chwilą mówiliśmy.
Dla zamydlenia oczu piszą, że będzie jakaś kontynuacja w postaci nowego programu, P R-owa zagrywka, żeby przekreślić wszystko, co związane z byłym zarządem firmy. Co ciekawe, jakimś zbiegiem okoliczności dziś rano w W P pojawia się artykuł dotyczący Olefin, a parę godzin później Orlen publikuje komunikat. Znowu przypadek? No i rzeczywiście, tutaj trzeba przyznać, że jeżeli chodzi o ten artykuł, to, to był. Rano pojawił się artykuł, jak Daniel Obajtek uzależnił Orlen od firmy najbogatszego Polaka. Tu chodzi o Michała Sołowowa. No tutaj mamy informację dziennikarską, więc to nie jest w żaden sposób potwierdzona jakaś informacja. Reporterzy i Wirtualnej Polski T V N dwadzieścia cztery mówią, że kosztem trzy przecinek siedem procent inwestycji Orlen straci wyłączną kontrolę nad instalacją zabezpieczającą przyszłość finansowania paliwowego, paliwowego giganta. Tutaj na mocy właśnie z umowy z Synthosem. No w każdym razie ciężko mi się do tego odnieść, no bo jak mówię, to jest tylko słowo przeciwko, przeciwko słowu. Jeżeli chodzi o stronę Orlenu, to jak wchodzimy w zakładkę Olefiny, kluczowe projekty Olefiny, to tam mamy cztery, błąd czterysta cztery, poszukiwana strona nie została znaleziona. No ale tutaj właśnie pytanie, czy rzeczywiście ten, ten cały projekt miał rację bytu? No bo z jednej strony mówiłem o tym, że inne firmy rozwijają projekty petrochemiczne, ale to nie oznacza, że akurat ten projekt rzeczywiście był, był korzystny, tak? No mamy najpierw ten, ten artykuł, mamy też informacje odnośnie audytu samej, samej tej inwestycji, no bo był taki audyt właśnie inwestycji, firma P W C przeprowadziła audyt, no i wstępne ustalenia nie są zbyt optymistyczne, tak tutaj mówimy. Jeden z doradców wskazywał, że dotrzymanie terminu przynajmniej w części inwestycji wynosi mniej niż jeden procent. W maju dwudziestego pierwszego roku tutaj y, mówimy, że wtedy tak to wyglądało. No i teraz według jednego z wariantów wewnętrzna stopa zwrotu z inwestycji wynosiłaby trzy przecinek trzy procent, a średni ważony koszt kapitału na poziomie cztery przecinek pięćdziesiąt pięć. Druga y, mówi o tym, że ten, y, ta wewnętrzna stopa zwrotu ma być na poziomie cztery przecinek sześć. O co tutaj chodzi z tymi wskaźnikami I R R i W A C C? Tutaj warto patrzeć na korelację między, między nimi. Czyli I R R to ta wewnętrzna stopa, stopa zwrotu i jeżeli teraz I R R jest wyższe od tego, od tego średnio ważonego kosztu kapitału, znaczy, że projekt jest opłacalny, czyli ta oczekiwana stopa zwrotu z tej inwestycji przewyższa koszt kapitału, tak? Czyli no, inwestycja zwiększa wartość firmy, tak to w największym skrócie można określić, tak? Czyli im większa jest różnica między I R R i tym wewnętrzną stopą zwrotu, a średnio ważonym kosztem kapitału, na rzecz oczywiście wewnętrznej stopy zwrotu, czyli na rzecz tego I R R, tym, tym lepiej. A oni tutaj mówili, że albo to było na zero, albo nawet to było nieopłacalne. Więc do takich informacji tutaj dotarto, więc no biorąc pod uwagę tę inwestycję, jeżeli rzeczywiście to jest prawda, o czym tutaj, o czym tutaj czytamy, no to ona nie miała racji bytu, ale czy to jest prawda? No ciężko mi jednoznacznie, jednoznacznie to, to określić. No mamy tutaj kilka, istotnych informacji. Oczywiście wszystkie te artykuły, z których ja korzystam, będziecie mieli w opisie filmu, możecie sobie je dokładnie, dokładnie prześledzić. No na razie tutaj mówimy, że Business Insider dotarł do wstępnych wyników audytu. No, czy rzeczywiście, czy rzeczywiście taka jest prawda, ciężko, ciężko powiedzieć. Tutaj też Daniel Obajtek odniósł się do tego komunikatu, bo tutaj mówiono, że nawet pięćdziesiąt miliardów to jest koszt olefin. On mówi, że Daniel Obajtek powiedział, że to absolutnie nie jest prawda, pięćdziesiąt miliardów to może być koszt całkowitych inwestycji w całą petrochemię, a nie tylko w olefiny. No też mamy na ten moment słowo przeciwko słowu. W każdym razie, co w zamian? W zamian spółka mówi o tym, że będzie projekt, projekt, który nazywa się Nowa Chemia. I teraz ten sposób, prace będą prowadzone w sposób umożliwiający racjonalizację koniecznych do poniesienia nakładów, czyli mówimy o tym, że będzie budowa instalacji do produkcji olefin z docelowymi mocami produkcyjnymi etylenu siedemset czterdzieści tysięcy kiloton rocznie i zostanie oddany do użytku nie wcześniej niż w dwa tysiące trzydziestym roku. Projekt szacuje, że będzie kosztował trzydzieści cztery miliardy złotych z uwzględnieniem sześciu miliardów kosztów finansowania i będzie dawał EBITDA między pięćset pięćdziesiąt a osiemset milionów rocznie. trzydzieści cztery miliardy, pięćset pięćdziesiąt, osiemset milionów, no nie jest najlepiej, tak to trzeba określić. No chociaż sama spółka mówi o tym, że, że to jest tak naprawdę taki kontrakt z przymusu. I tutaj mówimy o tym, że w normalnej sytuacji decyzja, że musimy wydać trzydzieści cztery miliardy plus pięć miliardów finansowania, żeby mieć z tego osiemset milionów EBITDA, byłaby decyzją mało racjonalną. Do takiej decyzji żaden zarząd by nie podjął, podejmując decyzję, podjęliśmy decyzję najkorzystniejszą z możliwych, tak? Czyli mówią, że no nie chcą tego, tego robić, nie chcą kontynuować tej inwestycji, ale żeby nie stracić tych miliardów, które już zostały wpakowane, no musimy coś tutaj wymyśleć, tak, dlatego zrobili też właśnie tą, tę nową chemię. W ten sposób chcą wyjść z tej sytuacji, gdzie zarząd wskazuje, że zatrzymanie inwestycji uchroni spółkę przed stratą piętnastu miliardów złotych. No ciężko powiedzieć, komu tutaj, komu tutaj ufać. Tak? Czy rzeczywiście ten projekt Olefiny miałby być aż tak kosztowny? Jeżeli jego koszt miałby być w okolicach pięćdziesięciu miliardów złotych, no to trzeba tutaj przyznać rację nowemu zarządowi. Jeżeli jednak się okazuje, że ten koszt nie miałby być aż tak wysoki, no to z kolei możliwe, że stary zarząd miał rację. Tutaj mamy na ten moment no trochę słowo przeciwko słowu. W każdym razie w tym momencie mamy informację, Olefiny trzy są zatrzymane, projekt Nowa Chemia jest kontynuowany. Zobaczymy, czy cokolwiek zmieni się w podejściu inwestorów do spółki, bo dzisiaj właśnie mocne spadki. A niedawno informacja o tym, że w Top Picks biura maklerskiego mBanku był między innymi P K N Orlen. Pytanie, czy dalej jest na dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Też Trigon ostatnio rekomendował kupuj dla Orlen sześćdziesiąt złotych, sześćdziesiąt przecinek jeden złotych na, na akcję. Tutaj pozytywnie się wypowiadał też odnośnie EBITDA. W dłuższym terminie obniżyliśmy założenie EBITDA, eliminując wpływ Olefin trzy w petrochemii, między innymi o jeden przecinek dwa miliarda, miliarda złotych. No więc mamy duże zawirowanie na Orlenie, ale mamy też duże zawirowanie na innej spółce, czyli na spółce Atrem. Atrem spadał dzisiaj nawet o ponad chyba sześć procent w pewnym momencie, a ostatecznie minus trzy przecinek czternaście procent ze względu właśnie na to, że oni pracują przy Orlenie. I teraz wiele osób mówi, że oni pracują przy kontrakcie Olefiny trzy. Nie do końca jest to prawdą. Oni pracują właśnie przy Orlenie, bo mają bardzo duży kontrakt, który praktycznie przeskalował portfel zamówień spółki Atrem. Ten duży, duży kontrakt, oni w całym konsorcjum go robią, no ale dla samej spółki Atrem kontrakt kilkuset milionowy no jest naprawdę bardzo istotny, to jest spółka o kapitalizacji teraz sto czterdzieści milionów złotych. No i była rzeczywiście, był rzeczywiście spadek dosyć mocny ze względu na to, co się wydarzyło, tylko że jeżeli ktoś uważnie słucha spółki, to spółka już wcześniej mówiła, że to nie jest projekt stricte pod, pod olefiny. Tutaj na kanale YouTube'owym G K Immobile był taki krótki short z dłuższego materiału, gdzie właśnie przedstawiciel spółki Atrem mówił o tym, że w większości ta inwestycja potrzebna jest na to, co już dzisiaj dzieje się w Orlenie, a nie na to, co się będzie działo. Także oni są spokojni o tę, o tę umowę, bo ta instalacja, którą budujemy, że tę instalację po prostu trzeba zrobić, nawet jak jeden na cztery z tych obiektów czasowo miałby być wykorzystywany na potrzeby przyszłej produkcji. Więc tutaj technologia musi zostać wykonana w stu procentach, a za to odpowiada spółka Atrem, więc oni nie patrzą jakoś z dużym, z dużą obawą przed właśnie z jakimś zatrzymaniem ewentualnym Olefin i tak mówili jeszcze przed tą informacją, tak? Tutaj też były inne shorty, gdzie prezes spółki Atrem też o tym, o tym mówił, że, że dla nich nie ma takiego dużego znaczenia, czy ten Olefiny trzy zostaną zatrzymane, czy, czy nie, no bo to nie powinno wpływać na to, że Atrem straci jakiś ten, ten kontrakt. Dzisiaj wydali informację, że jeżeli chodzi o stanowisko spółki na temat decyzji Orlenu w sprawie projektu inwestycyjnego Nowa Chemia, no to potwierdzenie związania stosunkiem prawnym wynikających z zawartych umów z równoczesnym zamiarem dokonania przy udziale wykonawcy ich przeglądu strategicznego. W piśmie Orlen wyraził intencję podjęcia rozmów celem wypracowania optymalnego podejścia do wpływu zmian na prawa, obowiązki stron wynikającej z umowy. W ocenie zarządu Orlen decyzja Orlenu nie będzie miała istotnego wpływu na zakres zadań wykonywanych przez spółkę. Dostosowanie harmonogramu zadań do całego procesu inwestycyjnego zarządzającego zarząd Atrem odbiera pozytywnie. No więc mówią o tym, że no nie będzie raczej to miało zbyt dużego wpływu. Już wcześniej o tym mówili, to jest myślę, że dosyć, dosyć istotnie. No mimo to jednak inwestorzy dosyć negatywnie zareagowali dzisiaj, jeżeli chodzi o spółkę, o spółkę Atrem, chociaż właśnie na końcu jakieś lekkie wzrosty tu były, bo zauważmy, jak mówię, nawet minus sześć procent było w ciągu dnia, ale ostatecznie skończyło się na minus trzy przecinek czternaście.
Powiedz mi w komentarzu, co Ty sądzisz o, tej, o tych spółkach, o Atremie i o spółce Orlen. No pytanie, czy, czy to jest Twoim zdaniem dobra decyzja, czy, czy nie. Z jednej strony no myślę, że inwestycja w petrochemię jest absolutnie konieczna w tak dużej, w dużej spółce, jakim jest, jaką jest Orlen. No z drugiej strony, jeżeli ta inwestycja miałaby być nieopłacalna, no mamy doniesienia medialne o tym, że ona miałaby być nieopłacalna, no to oczywistym jest to, że trzeba coś takiego zatrzymać. Teraz mamy też stanowisko zarządu nowego, że ta decyzja jest nieopłacalna, znaczy ta inwestycja jest nieopłacalna. Stary zarząd mówi jednak, że, że nie jest. No więc mamy słowo przeciwko słowu. Ciężko tutaj cokolwiek wywnioskować. No i inwestorzy negatywnie dosyć do tego podeszli, minus sześć procent. To pytanie jednak, czy, czy tutaj po tym takim jednym, jednorazowym zjeździe nie będzie jakiegoś lekkiego, pozytywnego odreagowania ze względu na to, że w końcu mamy wyjaśnioną tę sytuację z, z olefinami. Ja za dzisiaj bardzo dziękuję, standardowo życzę samych zysków, trzymaj się, cześć.